Hej, hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym nietypowym odcinku na serwerze, ale nie takim, jak sobie o tym myślicie. Jak widzicie, mam dużo fajerwerków, elytrę i dziwnie podpisaną Cubs Backpack, Backup Elytra. Cubs to jest e, osoba, która grała na serwerze, z którego mapę pobrałem. Jest to serwer o nazwie Hermicraft. I pewnie niektórzy z was ją kojarzą. Aktualnie e, jest to serwer z e, edycji szóstej Hermicraft. I jesteśmy tutaj pogadać o nietypowym planie, który mam i mam nadzieję, że kiedyś się spełni. Po pierwsze, chciałem też e, wyjaśnić parę rzeczy związanych z moim kanałem i z rzeczami, które chciałbym prowadzić, poruszając się po tym pięknym świecie stworzonym przez różnych hermitów. Między innymi Mambo Jumbo, Exuma Void, e, Grian, Scar, Pearlescent Moon aktualnie oraz e, Tango, czy choćby Coralis. Jesteśmy w świecie stworzonym przez nich dlatego, że chciałbym kiedyś stworzyć coś takiego jak oni. Chciałbym stworzyć serwer, który jednocześnie będzie przyjazny dla graczy, na którym będzie można stworzyć dosłownie wszystko, e, który będzie interesujący nie tylko dla samych graczy, ale także dla widzów. O, tutaj jeszcze teren Wells Knight, należący do niego przynajmniej, e, który będzie nie tylko twórczy i ciekawy, ale inspirujący dla innych graczy. Co do tego jest potrzebne? Potrzebna jest między innymi wasza pomoc, ale o tym opowiem na końcu tego filmu. Potrzebne jest między innymi też to, by na tym serwerze chciały grać inne osoby. No niestety muszę rozwinąć kanał. Niestety, niestety tak naprawdę. Z jednej strony, okej, chciałbym go rozwinąć, ale z drugiej strony głównym celem jest możliwość tworzenia właśnie tego typu filmów, jak twórcy tego serwera. Znajdujemy się aktualnie w Saharze. Oni mają naprawdę wyjątkową metodę sprzedaży przedmiotów. Już wam pokazuję, jak to działa. A w międzyczasie jeszcze chwilkę pogadam. Tu się jedzie na dół? Tak, tu się jedzie na dół. No więc tutaj e, wybierało się konkretnie, jakie itemy się chce. E, płaciło się tutaj, naciskało się guzik, ładowało się e, jakby czas oczekiwania i został dostarczany tutaj konkretny shulker box z itemkami. Czyli na przykład jeśli chcielibyśmy observer, płatność trzydzieści dwa diamenty, które wkładamy tutaj, rzucamy na ziemię To. I za chwilę zobaczycie, jak dostajemy naszą zapłatę. Co ciekawe, można sobie to pooglądać, jak to idzie. U góry. E, aha, tylko pracownicy mogą. Dobrze. E, w każdym razie tam u góry można zobaczyć, jak to jest pakowane do naszej skrzynki i wysyłane następnie dostarczane tutaj. Ale poczekamy, weźmiemy już te marchewki. W każdym razie, e, żeby osiągnąć taki serwer, żeby osoby chciały na nim grać, e, muszę po prostu mieć większy kanał, a jesteście mi w stanie do tego, w tym pomóc na wiele sposobów. Ja mogę się zobowiązać, gdy, że gdy dostanę od Was te dziesięć tysięcy subskrypcji, udostępnię swoje dane osobowe. No i widzicie, <clears throat> dostałem marchewki. Zostało skasowane, zabrany shulker box i tutaj zostało e, wyrzucona jaka płatność. Dobrze, ja w związku z tym, że to jest pobrany świat, mogę sobie zrobić game mode kreatywny i po prostu im dam tego diamenta. E, nawet nie wiem, gdzie się w kreatywnym takie rzeczy wrzuca, szczerze mówiąc. Dobrze. E, w każdym razie, <laughs> żeby osiągnąć ten cel, aha, jeszcze wracając. E, chciałem wam jeszcze podziękować od razu za te czterysta sześćdziesiąt parę subskrypcji, które się pojawiły na kanale. I teraz obiecuję też, że gdy osiągnę sto tysięcy subskrypcji, będę chciał organizować różnego typu zawody, między innymi takie jak na przykład kto dłużej wytrzyma w kółku. Kiedyś mister Beast to zrobił i mi się po prostu bardzo podobało. Zawsze chciałem wziąć w czymś takim udział, ale no niestety jak sam nie zorganizuję, to nie będę miał. Ech, więc jak sami rozumiecie, na to są potrzebne środki, a także e, możliwość spędzenia na to dużej ilości czasu. A co za tym idzie, musiałbym po prostu e, poświęcić się głównie e, życiu z YouTube'a. Kolejne marzenie, które pomożecie pomóc spełnić. Między innymi brałbym też e, widzów, którzy by po prostu chcieli wziąć w czymś takim udział i można by było wygrać jakieś pieniądze, jakieś nagrody. Co tylko sobie e, wyobrazicie. Myślę, że Teleskop? To tego nawet nie widziałem, szczerze mówiąc. E, będzie można po prostu wygrać. Gdy osiągnę jednak milion subskrypcji, będę chciał e, już być, powiedzmy, jednym z twórców na takim serwerze jak ten. Gdy ten milion się pojawi, chciałbym też, e, żeby tworzyć podobny serwer troszeczkę na większą skalę dla widzów, którzy będą chcieli do nas dołączyć. Do youtuberów, którzy będą tworzyć e, dobrej jakości content i którzy będą po prostu, moim zdaniem, ale także i osób, które dołączą do tego serwera, dobrym materiałem na osobę, która będzie po prostu nam towarzyszyć, towarzyszyć w tej podróży. A teraz do najmniej ciekawej, ale najbardziej potrzebnej części tego filmu. Chciałbym, żebyście wiedzieli, w jaki sposób można mi pomóc w osiągnięciu tych celów. No, po pierwsze oczywiście są te wszystkie lajki, subskrypcje i tak dalej, ale najbardziej boostującym elementem tego całego systemu YouTube'owego jest udostępnienie filmów. Także jeżeli e, chcielibyście mi pomóc w ten sposób, to najlepszą metodą jest właśnie udostępnianie filmów wideo. E, to nie jest materiał stworzony tylko i wyłącznie przeze mnie. Jak widzicie, tak jak mówiłem na początku, ja tylko nagrywam to, co inni ludzie zbudowali w tym momencie. Bo chciałbym takie rzeczy budować i myślę, że dałbym radę, tylko jak sami pamiętacie, no niestety muszę jeszcze chodzić do pracy i e, co za tym idzie, nie mam na tyle czasu, żeby się tym zająć. Inną rzeczą, którą możecie zrobić, żeby mi pomóc, możecie pisać do innych osób, z którymi chcielibyście, żebym e, nagrał film wspólny, e, że jest taka osoba jak ja, która chciałaby z kimś coś stworzyć, tak zwane kolaby. A co za tym idzie, po pierwsze bardzo dziękuję wszystkim osobom, które coś takiego zrobią, bo to dużo dla mnie znaczy, trzeba naprawdę wyjść ze strefy komfortu, żeby dla kogoś obcego zrobić coś takiego. <laughs> Redstone śmierci. Eee... A to też bardzo by mi pomogło pod tym kątem, żebym po prostu mógł pojawić się u kogoś ze względu na to, że no będzie wtedy łatwiej zrealizować cel główny, czyli serwer, który będzie bardzo przyjemny oraz challenge, w których będą brali udział też widzowie. I tu jeszcze możecie mnie złapać za słowo. Jeżeli e, osiągnę kiedyś powiedzmy pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji i tutaj e, liczę na was, że mi przypomnicie, jakbym zapomniał, to zobowiązuję się na przykład do przycięcia e, stołu jakiegokolwiek z Ikei, jaki kupię sobie, ale takiego pamiętajcie, ze sklejki, nie jakiś szklany, e, plastikowym nożem na wideo, w formie timelapsu oczywiście, ale zrobię to. I nie będzie mi wolno przerwać, e, chyba że do toalety. E, co jeszcze? E, może inaczej, za potrzebami fizjologicznymi. E, jeżeli osiągnę jednak sto tysięcy, chciałem zawsze zrobić sobie taki challenge, żeby dać się zakopać pod ziemią na pięćdziesiąt godzin żywcem. Żeby, nie wiem na jak głęboko, bo szczerze mówiąc nie wiem, jaką uda mi się zrobić skrzynię, ile ona wytrzyma, ale chciałbym e, wziąć udział w czymś takim. Myślę, że to będzie fajne wyzwanie. A jeśli chcecie to zobaczyć, no to już wiecie, co robić. Nie wiem, w czym ja się znajduję aktualnie. Co to jest? Powiedzmy, że sobie to zniszczę. Dobra, tu jest farma trzciny. Tam też. To chyba jest ogromna farma trzciny. Po prostu. Chyba tak. No dobrze. W każdym razie dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że pomożecie mi w spełnianiu marzeń. Obrócę się do Was i widzimy się już w następnym odcinku. Mam nadzieję, że ze studni. A tymczasem pa pa!